No Pawlika szukamy.
Dawajcie, chodź! Ty, Angelika, patrz! Patrz, ale ten jest całkiem fajny.
No, całkiem jest
Ładny, elegancki.
Ale ja nie wiem, ja na niemieckiej motoryzacji się nie znam.
niezły. Ale patrz, patrz, jak całkiem jest niezły, nie?
No fajny jest, tak.
No, byłby, nada się.
To jakaś pani, ale do tej pani to coś sobie coś z nią tam wiesz.
No, no, to się do Tomiego się zadzwoni, on wszystko załatwi.
Załatwi, nie?
Ale ja się
Ale...
Załatwi.
nie znam na niemieckich autach.
Bo wiesz co, bo tu koleżanka ma taki...
No, jest dobrze, jest dobrze. No, to co? No szukam ojca dla dziecka, ty się nadasz.
No.
Panią jakoś załatwimy, a ty się musisz zaprezentować. No pięknie, pięknie.
No nadaje się, nadaje.
Nadaje się, pokaż ręce, delikatne, gładkie. No, widać, że nie jest spracowany, musisz uważać. Obróć się jeszcze raz. Super, teraz przysiad.
Nie, przysiad nie będzie.
Jak to? No tyłek muszę zobaczyć, to bez tyłka nie będzie, nie?
No to odwróć się, odwróć.
No to się obróć jeszcze raz. No dobra, zwróćcie
Nie przy wszystkich, nie.
Nie przy wszystkich.
uwagę tak.
O.
Idealnie, no to dobra. Wiesz co, ale musimy cię jeszcze przetestować. Bo tutaj teraz nie będziemy testować twoich spraw. Musimy się przejechać.
Ale ja się nie znam na niemieckich motoryzacji.
Ale zapraszam tutaj. Chodź.
Spróbuj, spróbuj, wiesz?
Chodź, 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 chodź.
Może pani coś poradzi, może pani się zna.
Siadaj i odpal ten samochód.
Ja wiem, że tu Jarek miał jakiś patent na to.
No, to ja podejrzewam, że tutaj
Może masz jakiś?
Nie mam nic. Dobra.
No nie wiem, Angelika, nie wiem, nie wiem.
nie, musimy.
No muszę tutaj zadzwonić po straż, wiesz?
Tak? Krystyna, dzwoń pod straż.
Dzwonię po straż.
Strażacy się nadają! Strażacy się nadają!
Strażacy się...
Poszukaj! Wiesz co?
O, coś jedzie, coś jedzie.
On jest fajny, wygląd ma fajny, ale nieporadny, nieporadny.
Do aut to go nie wiem, pewnie się zepsuje, to wiesz.
No tak. Ty to musisz go sobie urobić. Rączki za delikatne, musisz go urobić. O, to sobie pani.
Nie, to już nam nie trzeba.
Już ja przyjechała.
Halo, widzę, Straż Pożarna Żyrakowie, słucham.
Auto nam się zepsuło, niech pan ratuje, niech pan ratuje.
Ale pani, no to ratuję pana już.
No to niech pan ratuje.
Nasz koszt tylko na Da się odpalić to auto. Tym auto odpalić?
Tak słyszałem.
Takie auto, ale co tu jest zepsute?
No nie chcę odpalić, proszę!
Weźcie tam, zobaczcie tam od spodu, czy coś dziewczyny nie trzeba. Zobaczcie tam.
No nie wiem.
No panie, no i co? No tylko tu ten i pani tutaj coś zepsute. Tu, nie, tu, nie, gdzie? Tu? No to ja nic nie wiem. Panie, panie, no widać, że tu się nawet zapłon nie kładnie. No co pan, tam pan nie widzisz pan, że kontrolki się nie świecą?
Może trzeba paliwa, Jarek.
Wie pan co, jak się znajdzie paliwo, to ja wam to auto odpalę.
A my o tym ojcu zapomnimy.
No, w sumie
No.
Nie.
racja.
Dajcie paliwa, bo tu paliwa chyba nie ma. Ludzie złote kochane, no.
No jak oni chcą? Jak oni chcą?
Ja pierdzielę, ludzie. Dajcie co, to odpolić, bo tak nie będzie.
Na Alpy powinieneś dojechać.
Na Alpy pojadę.
Ale my mamy troszkę dalej do domu.
No właśnie.
Troszkę dalej mamy, no.
Dobra, to my to na razie weźmiemy na odpalenie auta. Do zbiornika.
A
To na razie położę.
to jeszcze
Tak, ale w ciąży. Szuka pani ojca? Aha, to on miał być. Patrz, chłopie, i się ucz, jak się auta odpala. Człowieku, patrz. Wydzierasz sobie tutaj elegancko. Patrzysz, co tu jest. Kosteczkę wydzierasz.
Ale to wiesz, to trzeba mieć wyższe studia, żeby to tak
Chłopie, nie gruby, ale to trzeba mieć umiejętności.
Teraz odpali?
Grubym nie odpalisz. Trzeba mieć umiejętności.
to trzeba mieć taki odpowiedni.
Bierzesz, wkładasz w dziurkę, przekręcasz i odpala.
Aha.
No brawo, wiedziałyśmy, że na straż
Aha, no i wszystko.
Słuchaj, no niestety.
można liczyć.
Strażacy są najlepsi.
Patrz pan teraz, co się dzieje. Auto odjeżdża.
A tu jakieś plamy zostały.
To z naszego auta?
To od nas?
Halo, pomocy!
Pomocy!
O, tu jeszcze z tego się wylało.
A co to jest?
Olej!
To chyba nie od nas.
To nie od nas, to na pewno nie od nas.
Chłopie, to jest olej, to
No i
weź chociaż pokaż, czy zamiatać umie.
no właśnie, niech koleżanka tutaj widzi, czy się nadaje.
Proszę.
Zamiatać to.
Niech on zamiata.
Daj mu się wykazać.
Panie,
Daj mu się
Tak, daj się
myśmy
wykazać.
wykazać,
kogoś innego
O!
dokładnie.
podnieść.
Ktoś musi go kontrolować.
No.
Dokładnie.
Patrz, ja ci pokażę, chłopie.
Tak, tak, Krysiu, masz rację.
No.
Cyk, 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 cyk.
My tu musimy troszkę koleżance pomóc.
Ale to są lata praktyki.
Ale widzisz, ty byś nawet nie wypatrzył, że tu olej jest.
No naprawdę.
Tu ci jeszcze zostało.
Cyk, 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 cyk. I zmiatamy to. Daj sobie miotłę od dziewczyny i patrz. Jednym ruchem posuwistym. Raz, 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 raz.
Ten się nadaje. Ten z tymi koszami to się nadaje. Ten jest fajny.
Dziękuję. Proszę bardzo, trzymajcie do pojazdu. To co, to niech pani przekonaj. Pani bierze do tamtego męża, ja tak
Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że się panem zainteresowałyśmy.
No to dobrze. Od strażaków w Żyrakowie w imieniu zarządu i wszystkich druhów skromny podarek od nas za nową drogę życia. Wszystkiego najlepszego. Niech się wam darzy. Dajcie wujkowi cześć. Tą ręką. Trzecim. Dziękujemy pięknie.